Elektroniczne przepustnice stały się standardem w silnikach przeznaczonych do motorsportu. Pozwalają na bardziej precyzyjną kontrolę ilości powietrza, które trafia do silnika i oferują nieograniczone możliwości strojenia i programowania. Potencjometr wbudowany w pedał gazu sprawdza jego pozycję i na podstawie tej informacji sterownik uchyla zawór motylkowy. Dzięki temu możemy całkowicie pozbyć się linki, co bardzo ułatwia wymianę seryjnej przepustnicy na inny model. Podłączenie kilku kabelków jest zdecydowanie łatwiejsze i tańsze niż dorabianie nowej linki, dlatego zdecydowałem się na taki rodzaj przepustnicy do Poloneza Mid-Engine. Mamy tu przepustnicę Boscha z Alfy Romeo, kupioną na szrocie za dziewiętnaście złotych. Zdecydowana większość przepustnic ma wtyczkę na sześć pinów, z czego dwa przewody to plus i minus do silnika elektrycznego, dwa kolejne to pięć woltów zasilające czujniki, a ostatnie dwa przewody to wyjścia z czujników położenia przepustnicy, czyli tak zwanego T P S-u. Czujniki T P S zawsze są montowane parami, żeby w razie awarii jednego czujnika dalej mieć sygnał z drugiego. Żeby działała, wystarczy podłączyć jeden z nich. Schemat wtyczki zazwyczaj można znaleźć w internecie, ale w razie gdyby nie było takich informacji, wystarczy nam miernik, kartka i długopis. Miernik ustawiamy na pomiar rezystancji i szukamy pary przewodów, które pokazują między sobą jakąś wartość oporności, ale nie są połączone z pozostałymi czterema pinami. Te dwa przewody to plus i minus do silnika elektrycznego. Teraz szukamy jednego z czujników T P S. Powinien pokazywać oporność z dwoma innymi pinami, czyli plusem i minusem. Ręcznie przesuwamy motylek przepustnicy i sprawdzamy oporność. Jak wiadomo, kiedy rezystancja wzrasta, to napięcie spada, dlatego jeśli po otwarciu przepustnicy spada wartość oporności, to znaczy, że znaleźliśmy plus. Jeśli wzrasta, to mierzymy na minusie. Jeśli chodzi o pedał, to jest jeszcze łatwiej, bo nie ma silnika, tylko dwa potencjometry. Wtyczki pedałów najczęściej mają sześć pinów, czyli dwa razy zasilanie, masa i wyjście z czujnika. Najpierw szukamy trzech pinów, które pokazują między sobą jakąś oporność. Jak widać, pierwszy pin łączy się z piątym i szóstym, a więc trzy środkowe piny to drugi potencjometr. Będziemy używać tylko jednego z nich. Po wciśnięciu pedału oporność między przewodem sygnałowym i zasilaniem spada, a między sygnałem i masą wzrasta. Między plusem i minusem oporność jest stała. Zostało nam już tylko podłączyć kontroler. Jeśli używacie sterownika standalone, na przykład EcuMaster E M U, to powinien mieć wbudowany moduł kontroli przepustnicy. Ja używam Speeduino, które nie obsługuje D B W, więc muszę dołożyć zewnętrzny kontroler. Wybrałem E T C jeden trzy, zaprojektowany przez Dstage Garage. Schemat jest dostępny za darmo, a link znajdziecie w opisie. Jeśli nie masz czasu na lutowanie, mogę zrobić podobny zestaw na zamówienie. Napisz do mnie na Facebooku lub Instagramie.